Ile razy w ostatnim tygodniu przyłapałaś się na tym, że nerwowo sprawdzasz telefon, mając nadzieję, że w końcu pojawi się ta jedna, wyczekiwana wiadomość? Może robiłaś to dziś rano, a może wczoraj wieczorem, kiedy wszyscy już spali, a ty zamiast zasnąć spokojnie wpatrywałaś się w ekran, aż oczy zaczęły piec ze zmęczenia. Znasz ten moment, kiedy odruchowo odblokowujesz telefon, niby tylko na chwilę, sprawdzasz godzinę, ale tak naprawdę sprawdzasz powiadomienia. WhatsApp, Messenger, SMS Y, pusto. I znowu pojawia się to nieprzyjemne ukłucie w żołądku. Znowu nic. I już sama nie wiesz, co boli bardziej. Ta cisza, czy twoja własna bezsilność wobec tej ciszy. Wiesz, co jest najgorsze? Że każda taka chwila odbiera ci kawałek siebie. Kawałek pewności, radości, energii, którą mogłabyś przeznaczyć na coś, co naprawdę jest twoje. A jednak znowu łapiesz się na tym, że stoisz w miejscu, jakbyś była zawieszona pomiędzy nadzieją a lękiem. Dziś chcę ci powiedzieć jedno. Dziś przestajesz czekać. Dziś zaczynasz odzyskiwać siebie. Bo nie jesteś tutaj po to, by żyć w poczekalni na czyjąś wiadomość. Twoje życie to nie jest serial, w którym ktoś inny decyduje, kiedy pojawi się następny odcinek. Masz prawo być główną bohaterką własnej historii. Zatrzymaj się na moment. Wyobraź sobie, jak wyglądałyby twoje dni, gdybyś całą tę energię, którą oddałaś czekaniu, skierowała na coś, co naprawdę cię rozwija, inspiruje, daje ci siłę. I wiem, co teraz myślisz, łatwo powiedzieć. Ja po prostu nie potrafię przestać. Wiem, że nie jesteś sama. Setki, tysiące kobiet czują dokładnie to samo i każda z nich czeka na ten jeden SMS, na ten znak, że wciąż jest ważna, że on pamięta, że myśli, że może w końcu się odezwie. Ale przecież za każdą taką chwilą stoi cała lawina emocji, niepokój, złość, rozczarowanie, poczucie winy. Może nawet czujesz się głupio, bo przecież sama wiesz, że nie powinnaś się tak uzależniać od jednego powiadomienia. Ale nie potrafisz inaczej. Zobacz, czy rozpoznajesz siebie w tych słowach. Czekam, aż napiszę. Może znowu zrobiłam coś nie tak. Nie mogę przestać myśleć, co on czuje. To nie są tylko słowa. To jest prawdziwe życie, to są noce bez snu, dnie, w których wszystko wydaje się pozbawione koloru. To jest twoja energia, która zamiast budować, paraliżuje. Ale wiesz co? Możesz to zmienić. I właśnie o tym chcę dziś z tobą porozmawiać, nie teoretycznie, Nie w stylu po prostu nie myśl, tylko prawdziwie, uczciwie, od człowieka do człowieka. Powiedzmy sobie szczerze, czekanie na SMS-a, na odpowiedź, na jakikolwiek znak od faceta, na którym ci zależy, to nie jest zwykły nawyk. To jest nałóg. I jak każdy nałóg, ma swoją ukrytą psychologię, którą warto zrozumieć. Wiesz, co się dzieje w twoim mózgu, kiedy czekasz na wiadomość? Za każdym razem, gdy spodziewasz się, że zaraz zobaczysz powiadomienie, twój mózg zalewa fala mikrodopaminy. To dokładnie ten sam mechanizm, który napędza ludzi grających na automatach w kasynie. Może teraz cię to zaskoczy, ale czekanie na SMS-a działa jak hazard. Nie wiesz, kiedy pojawi się nagroda, może za minutę, może za godzinę, a może wcale. I właśnie ta niepewność wciąga najmocniej. Przez chwilę czujesz napięcie, oczekiwanie, obietnicę ulgi. Gdy pojawia się wiadomość, euforia. Gdy nie ma nic, zawód, smutek, czasem nawet złość na samą siebie. To nie jest przypadek, że czujesz się tak, jakbyś była uzależniona. Bo jesteś uzależniona nie od niego, ale od tego, co dzieje się w twojej głowie, kiedy on odpisuje. Uzależniasz się od zewnętrznej walidacji. Potrzebujesz sygnału, który mówi, jesteś ważna.
Liczysz się.
I jeśli go nie dostajesz, czujesz się coraz bardziej pusta, coraz bardziej zależna, coraz bardziej głodna uwagi, której nie możesz dostać na własnych warunkach. W psychologii mówi się o uzależnieniu od bodźców zewnętrznych. Carl Gustav Jung powiedział kiedyś: nie jesteśmy tym, co nam się przydarza. Jesteśmy tym, co wybieramy, by zrobić. To znaczy, że nawet jeśli twoje emocje szaleją, nawet jeśli całe ciało domaga się tego jednego sygnału, możesz wybrać inaczej. Możesz zdecydować, że przestajesz czekać, a zaczynasz żyć. Zastanów się przez chwilę. Dlaczego pozwoliłaś, żeby twój dzień zależał od tego, co ktoś inny napisze, zrobi, poczuje? Co się stanie, jeśli nie napisze przez godzinę, dzień, tydzień? Co się stanie z tobą? Czy naprawdę chcesz być postacią drugoplanową we własnym życiu, kimś, kto wstrzymuje oddech, aż on coś zrobi? Być może masz już świadomość, że to czekanie zamienia się w obsesję, w powolne pożeranie twojej energii i radości życia. To nie jest twoja wina. To efekt całych lat wychowania, społecznych oczekiwań, przekonań, że miłość oznacza czekanie, tęsknotę, nadzieję. Ale miłość nie jest poczekalnią. Miłość jest ruchem, wyborem, decyzją. I wiem, że teraz możesz czuć opór. Ale przecież on jest dla mnie ważny.
Jasne, może być. Ale nie może być ważniejszy od ciebie. Nie może stać się centrum twojego świata tylko dlatego, że nie potrafisz znieść ciszy. Wyobraź sobie, jakby to było, gdybyś zamieniła każdą minutę czekania na minutę dla siebie. Na rozwój, na radość, na budowanie siebie taką, jaką chcesz być. Wyobraź sobie siebie, która nie czeka na sygnał, bo sama jest światłem. Która nie sprawdza telefonu, bo jest zbyt zajęta swoim życiem, pasją, marzeniami, nową przygodą. To nie jest bajka. To jest realna zmiana, którą możesz zacząć już dziś. Jung miał rację. Nie jesteśmy tym, co nas spotyka. Jesteśmy tym, co robimy z tym, co nas spotyka. A ty dziś możesz zdecydować, przestaję czekać. Zaczynam żyć. Wiesz, mogę ci opowiedzieć, jak to wygląda w praktyce. Nie muszę nawet wymyślać historii, wystarczy, że przypomnę sobie setki rozmów, które prowadziłem z kobietami, dla których czekanie na SMS-a to nie abstrakcja, tylko codzienność. Wyobraź sobie taki zwyczajny dzień. Sobota, świat się zatrzymał, słońce za oknem. Masz wolne, mogłabyś zrobić dla siebie coś, na co zawsze brakuje czasu. Spacer po parku, spotkanie z przyjaciółką, obejrzenie filmu, na który od dawna miałaś ochotę. Tylko że nie robisz nic z tych rzeczy, bo w twojej głowie krąży tylko jedna myśl. Ciekawe, czy dziś się odezwie. Może napisze za chwilę. Może się rozmyślił. Może czeka, aż ja pierwsza. Nie, nie będę pisać pierwsza. Poczekam. I czekasz. Minuta za minutą, godzina za godziną. Siedzisz przy oknie, telefon leży tuż obok. Co chwilę zerkasz na ekran, niby od niechcenia, ale przecież sama dobrze wiesz, że liczysz każdą sekundę. Nie możesz się skupić na żadnej czynności, nic cię nie cieszy naprawdę. Nawet jeśli włączasz serial, i tak co kilka minut twoja uwaga wraca do telefonu. Znajomi proponują spotkanie. Odpowiadasz wymijająco, bo przecież nie możesz wyjść. A jeśli akurat wtedy on napisze? No przecież nie mogę nie odpisać, gdyby się odezwał, a mnie by nie było. Znam ten mechanizm. Sam, choć z drugiej strony barykady, doświadczyłem tej dziwnej, paraliżującej mieszanki nadziei i napięcia. Z perspektywy faceta widzę, jak często my, mężczyźni, nawet nie zdajemy sobie sprawy, jak bardzo kobieta potrafi podporządkować swoje życie temu czekaniu.
Dla nas to czasem zwykły dzień, dla niej cała huśtawka emocji. I właśnie dlatego chcę powiedzieć ci coś ważnego. To nie jest romantyczne. To jest autodestrukcyjne. W filmach i książkach wmawia się nam, że miłość to wieczne oczekiwanie, że prawdziwe uczucie musi boleć, że tęsknota jest dowodem głębi. Ale to nieprawda. Czekanie, które zabiera ci radość z życia, które sprawia, że rezygnujesz z siebie, nie jest ani romantyczne, ani wzniosłe. To jest powolne wycofywanie się z własnego świata, rezygnacja z siebie dla kogoś, kto nawet nie wie, że właśnie oddajesz mu swoją energię. Z czasem to czekanie przestaje być wyborem, staje się twoim nawykiem. I nagle okazuje się, że całe popołudnie minęło, a ty nic nie zrobiłaś dla siebie. Nawet jeśli on napisze, radość trwa chwilę, a potem znowu wraca pustka i niepokój. Zastanów się, ile razy w życiu przegapiłaś coś ważnego, coś pięknego, bo byłaś mentalnie nieobecna, uwięziona w świecie myśli o nim. Ile razy miałaś ochotę powiedzieć tak nowej przygodzie, ale nie zrobiłaś tego, bo wolałaś poczekać. Ile razy świat przeszedł obok ciebie, a ty byłaś skupiona na powiadomieniach. Widziałem kobiety, które potrafią na nowo rozkwitnąć, kiedy przestają czekać. Wiem, bo słyszałem te historie, czasem bardzo bolesne, o tym, jak powoli tracisz poczucie własnej wartości, kiedy całe twoje szczęście zależy od jednego faceta i tego, czy napisze, czy nie. Z czasem zaczynasz wątpić we własną atrakcyjność, poczucie sprawczości, radość z rzeczy małych. Twoje życie staje się czarno-białe, wszystko zależy od niego. A przecież życie ma setki kolorów, których nawet nie widzisz, kiedy stoisz w miejscu i patrzysz tylko w jedną stronę. Moim zdaniem największa iluzja polega na tym, że to czekanie ma jakiś sens. Że jeśli wytrwasz, jeśli nie napiszesz pierwsza, jeśli wytrzymasz tę ciszę, to coś się zmieni. Ale w rzeczywistości to ty się zmieniasz, z każdą minutą czekania stajesz się bardziej nieobecna w swoim własnym życiu. Twój świat kurczy się do rozmiaru ekranu telefonu. Czekanie odbiera ci energię, którą mogłabyś poświęcić na coś naprawdę ważnego. Zabiera radość z drobiazgów, poczucie wpływu, odwagę do działania. A co gorsza, zamyka na świat. Zamiast budować swoją pewność siebie na własnych doświadczeniach, zaczynasz ją budować na odpowiedzi drugiej osoby. Twoje poczucie wartości przestaje być twoje, oddajesz je komuś, kto często nawet nie wie, jak dużo od ciebie zależy. Byłem świadkiem takich historii i wiem, jak trudno się z nich wyzwolić. Z jednej strony pojawia się lęk, a jeśli naprawdę mnie lubi? Może po prostu ma dużo pracy. Może nie chce się narzucać.
Ale z drugiej strony, czy naprawdę chcesz budować swój świat na niepewności i domysłach? Czy naprawdę twoja radość musi zależeć od tego, czy dziś ktoś znajdzie czas na kilka słów dla ciebie? Z całego serca wierzę, że możesz przełamać ten schemat. Że możesz wybrać siebie, nawet jeśli początkowo wydaje się to trudne albo nienaturalne. Wiem, że bywa ciężko, sam wiele razy widziałem, jak bardzo nasze przywiązanie do kogoś potrafi nas paraliżować. Ale z czasem zaczynasz zauważać, że świat poza tym jednym SMS-em jest o wiele większy, bardziej ekscytujący i pełen możliwości. Zacznij od małych kroków. Spróbuj wyjść na spacer bez telefonu, spotkać się z kimś, kto daje ci dobrą energię, zrobić coś tylko dla siebie. Za każdym razem, kiedy pokonasz pokusę czekania, odzyskujesz kawałek siebie. Czekanie to nie jest dowód miłości, to jest oddanie władzy nad sobą komuś, kto może nawet nie wie, jak bardzo ją trzyma w dłoni. Nie jesteś tutaj po to, żeby rezygnować z siebie. Jesteś tutaj po to, by żyć i to życie zaczyna się dokładnie wtedy, gdy przestajesz czekać. I wiem, że to możliwe. Bo widziałem, jak kobiety, które przestają czekać, nagle zaczynają przyciągać nie tylko miłość, ale i szczęście, nowe przyjaźnie, nowe pasje. Ich świat staje się większy niż ekran telefonu. To nie jest łatwe, ale jest warte każdej minuty odwagi. Nie musisz czekać, żeby być szczęśliwa. Nie musisz czekać, żeby być kochana. Nie musisz czekać, żeby być sobą. Odpuść, a zobaczysz, jak wiele możesz zyskać. Ile świata czeka na ciebie, wtedy, gdy ty przestaniesz czekać na niego. Zatrzymaj się na chwilę. Naprawdę się zatrzymaj, tylko na moment. I żądaj sobie pytanie, komu oddałaś kontrolę nad swoim życiem? Komu pozwalasz decydować o tym, jak się dziś czujesz, ile masz energii, czy jesteś szczęśliwa? Komu przekazałaś klucze do własnego nastroju, własnej wartości, własnej wolności? Bo jeśli twoje samopoczucie zależy od tego, czy facet napisze, czy nie, jeśli dzień jest udany tylko wtedy, gdy on się odezwie, to powiem ci brutalną prawdę: oddałaś kontrolę nad swoim życiem komuś, kto w tej chwili nawet nie jest obok. Komuś, kto nie zawsze wie, co właśnie przeżywasz. To trochę tak, jakbyś zostawiła najcenniejszą rzecz, jaką masz, siebie na stacji benzynowej i czekała, aż ktoś wróci, żeby ją odebrać. Zawsze w takich chwilach przypomina mi się jedna sytuacja z życia. Rozmawiałem kiedyś z kobietą, która powiedziała mi wprost: ja nie żyłam, ja czekałam.
Cały jej dzień był podporządkowany temu, czy on się odezwie. Gdy nie pisał, świat się zatrzymywał, energia wyparowywała, a ona sama nie mogła znaleźć dla siebie miejsca. Dopiero kiedy zaczęła odzyskiwać siebie, zobaczyła, ile straciła czasu, ile szans przeszło jej koło nosa, ile razy zrezygnowała z rzeczy, które naprawdę kochała. To jest moment konfrontacji, taka chwila, gdy musisz zadać sobie najważniejsze pytanie. Czy naprawdę chcesz być tylko pasażerem swojego życia? Czy chcesz oddawać ster komuś, kto może nawet nie wie, jak mocno wpływa na twoje emocje? Chciałbym, żebyś spojrzała na siebie uczciwie, bez litości, bez upiększania rzeczywistości. Spróbuj zrobić szybki test. Czy któraś z tych rzeczy brzmi znajomo? Zanim rano jeszcze wstaniesz z łóżka, sprawdzasz telefon, licząc na powiadomienie od niego. Odrzucasz spotkania, aktywności, pasje, bo może napisze, może zadzwoni. Przeglądasz wasze stare rozmowy, analizujesz każde słowo, czytasz między wierszami. Próbujesz zgadywać, co on czuje, zamiast zapytać samą siebie, co ty czujesz. Zastanawiasz się, czy nie napisać pierwsza i nie robisz tego tylko po to, żeby nie wyjść na zdesperowaną. Jeśli widzisz tu siebie, jeśli serce szybciej bije na myśl o którymkolwiek z tych zachowań, to znak, że ta tęsknota, ta nadzieja na wiadomość zaczyna być obsesją. Że czekanie przestało być tylko oczekiwaniem, stało się nawykiem, który cię ogranicza. Ale teraz najważniejsze. Nie chodzi o to, żeby się za to winić. Każdy z nas wpadł kiedyś w podobną pułapkę i nawet ja, choć może wydaje się to mało męskie przyznać. Ale tylko wtedy, gdy uświadomisz sobie skalę problemu, możesz naprawdę zacząć go zmieniać. Chcę ci pokazać historię, która mnie samemu dała do myślenia. Znam kobietę, która przez lata powtarzała ten sam schemat, zawsze była do dyspozycji, zawsze czekała. Aż któregoś dnia, po kolejnym wieczorze spędzonym w samotności z telefonem w dłoni, powiedziała sobie: dość. Czas odzyskać swoje życie. Na początku było trudno, bo uzależnienie od czekania jest jak głód. Ale krok po kroku zaczęła robić coś dla siebie. Wyjechała na weekend z przyjaciółką, zapisała się na kurs, którego zawsze się bała. Odłożyła telefon na bok i zaczęła być tu i teraz w swoim własnym świecie. I nagle świat zaczął odpowiadać. Przyjaciele zauważyli zmianę w jej energii. Ona sama zaczęła czuć się piękniejsza, bardziej niezależna. Jej codzienność wypełniły nowe barwy. Co ciekawe, facet, na którego czekała, też to poczuł. Bo tu dochodzimy do czegoś, czego kobiety często nie dostrzegają, co dzieje się z mężczyzną, gdy przestajesz czekać.
Z męskiego punktu widzenia powiem ci szczerze, gdy kobieta przestaje być na zawołanie, gdy przestaje budować swoją wartość wokół tego, czy facet się odezwie, nagle zmienia się cała energia tej relacji. Przestaje być oczywista. Nie jesteś już tą, która zawsze jest dostępna, jesteś tą, która żyje własnym życiem. I mężczyzna zaczyna to wyczuwać. Wbrew pozorom, my, faceci, bardzo szybko przyzwyczajamy się do tego, co jest i na wyciągnięcie ręki. Kiedy masz pewność, że ktoś na ciebie czeka, bardzo łatwo to zbagatelizować, a nawet zacząć to traktować jako coś oczywistego. W głowie pojawia się myśl: mam czas, ona i tak będzie. Ale kiedy przestajesz czekać, wszystko się zmienia. Nagle pojawia się tęsknota. Pojawia się ciekawość, co ona robi? Dlaczego nie pisze? Pojawia się szacunek do kobiety, która nie oddaje swojego życia w ręce innego człowieka. Mężczyzna zaczyna patrzeć na ciebie inaczej, bo widzi, że masz swój świat, swoje marzenia, swoje sprawy, których on nie kontroluje. I to jest moment, w którym rodzi się prawdziwa fascynacja. Już nie jesteś przewidywalna. Nie jesteś łatwa do zdobycia, bo masz swoją wolność. A wolność zawsze przyciąga najbardziej. Z psychologicznego punktu widzenia to proste, mężczyzna zaczyna tęsknić za kobietą, która zajmuje się sobą. Za tą, która nie oddaje mu całej swojej energii, ale zostawia coś tylko dla siebie. Za tą, która potrafi być szczęśliwa bez niego. Powiem więcej, najwięcej szacunku i najgłębszego zainteresowania rodzi się wtedy, gdy kobieta przestaje czekać i zaczyna żyć swoim życiem. Bo największą tajemnicą kobiecej siły jest niezależność. To ona budzi w mężczyźnie chęć powrotu, chęć zabiegania, prawdziwe pragnienie obecności. Jak powiedziałby Jung, człowiek staje się tym, czym jest, kiedy przestaje być odbiciem cudzych oczekiwań. Twoja siła jest w tobie. Nie musisz czekać na czyjeś słowo, żeby być ważna. Bo w tej historii to ty jesteś bohaterką, nie statystką. Zacznij żyć, a świat zacznie odpowiadać. Uwierz mi, on też to zauważy. Czas przejść od słów do czynów. Bo jeśli masz dość czekania, jeśli chcesz poczuć się znowu sobą, musisz zacząć działać świadomie, krok po kroku. Nie musisz być od razu gotowa na wielką rewolucję. Zamiast tego daj sobie szansę na małe zmiany, które, uwierz mi, odmienią twoje życie. Pozwól, że pokażę ci 10 praktycznych kroków, które może zrobić każda kobieta, niezależnie od tego, w jakim punkcie życia właśnie jesteś. Każdy z tych kroków to cegiełka, z której budujesz siebie na nowo. Zrób listę rzeczy, które zawsze odkładałaś przez czekanie.
Weź kartkę, usiądź na spokojnie i zapisz wszystko, co odkładałaś na potem, bo byłaś zajęta czekaniem na wiadomość, analizowaniem jego sygnałów, kręceniem się wokół tego, co on zrobi. Może to wyjazd z przyjaciółką, książka, na którą nigdy nie miałaś czasu, albo rozpoczęcie kursu online. Gwarantuję, że sama lista otworzy ci oczy na to, ile życia przechodziło ci koło nosa. A gdy już to zobaczysz, łatwiej będzie zrobić pierwszy, nawet najmniejszy krok. Wprowadź codzienny rytuał tylko dla siebie. To może być cokolwiek. Krótka poranna kawa w ciszy, 30 minut z książką, wyjście na spacer bez telefonu, czas na jogę czy sport. Najważniejsze, żebyś choć raz dziennie zrobiła coś wyłącznie dla siebie, bez patrzenia na powiadomienia. Z własnego doświadczenia wiem, że nawet najdrobniejsze nawyki potrafią totalnie zmienić nasze samopoczucie i dodać energii. Zacznij rozmawiać z innymi, nie tylko o facecie. Zauważyłem, że kobiety, które zaczynają wychodzić z kręgu czekania, nagle otwierają się na nowe rozmowy. Spróbuj podczas spotkań z bliskimi nie poruszać tematów związanych z nim. Popytaj, co słychać u innych, zainteresuj się ich światem. Szybko poczujesz, jak wraca twoja własna tożsamość. Naucz się asertywności. To jest coś, czego sam się uczę przez całe życie. Zacznij od prostych ćwiczeń. Naucz się mówić nie, kiedy coś ci nie odpowiada. Nie zgadzaj się na półśrodki, na spotkania na ostatnią chwilę, na bycie opcją rezerwową. Zrób to najpierw w relacjach z innymi, a potem w relacji ze sobą. Spotkaj się z koleżanką lub rodziną. Nawet jeśli przez ostatni czas byłaś bardziej zamknięta w sobie, wyciągnij rękę do tych, którzy są wokół ciebie. Zorganizuj wspólną kolację, wyjdź do kina, wybierz się na wycieczkę. Niekiedy to właśnie bliscy przypominają nam, kim naprawdę jesteśmy i pomagają oderwać się od czekania. Wyznacz sobie cel tygodnia. Nie musi to być nic wielkiego. Może to być bieganie 3 razy w tygodniu, nauka nowego przepisu, obejrzenie inspirującego filmu. Chodzi o to, żebyś poczuła, że coś osiągasz dla siebie bez względu na to, co dzieje się w relacji. Ustal godziny offline od telefonu. Spróbuj choćby przez godzinę dziennie odłożyć telefon do szuflady. To trudniejsze, niż się wydaje, ale daje ogromne poczucie wolności. Kiedyś sam próbowałem tego eksperymentu i dopiero wtedy zobaczyłem, ile czasu naprawdę spędzam na bezsensownym scrollowaniu i czekaniu na sygnały od innych. Zapisuj swoje emocje, prowadź dziennik. Każdego wieczoru napisz kilka zdań o tym, co dziś czułaś, z czego jesteś dumna, co cię zaskoczyło. Warto zobaczyć na papierze, jak dużo dzieje się w tobie niezależnie od niego. Z czasem zauważysz, jak bardzo rośnie twoja samoświadomość. Daj sobie czas na nudę bez telefonu. Nie bój się chwil, kiedy nic się nie dzieje.
To właśnie wtedy najczęściej pojawiają się najlepsze pomysły i najgłębsze refleksje. Usiądź z kubkiem herbaty, popatrz za okno, posłuchaj muzyki. To nie jest strata czasu, to inwestycja w siebie. Odważ się na coś nowego. Zrób coś, co zawsze chciałaś, ale nigdy nie miałaś odwagi. Zapisz się na kurs, idź na warsztaty, pojedź sama w nowe miejsce. Ta odwaga, nawet jeśli malutka, buduje w tobie nową jakość, poczucie sprawczości, które działa jak najlepsze lekarstwo na czekanie. Znam kobiety, które już po kilku tygodniach stosowania tych kroków opowiadają mi: nagle czuję się lekko. Przestałam czekać, zaczęłam żyć. Moim zdaniem to jest prawdziwa metamorfoza, powrót do siebie. Ale chcę też mocno podkreślić, to wszystko nie ma nic wspólnego z mszczeniem się czy z grą na emocjach. Nie chodzi o to, żeby komuś coś udowodnić. Chodzi o to, żeby odzyskać siebie. Być może po raz pierwszy od dawna poczujesz, że to ty decydujesz o swoim życiu. Może zobaczysz, jak twoja energia przyciąga ludzi, okazje, nowe doświadczenia. I właśnie wtedy, często zupełnie niespodziewanie, świat zaczyna ci odpowiadać. Znam wiele takich historii. Kobiety, które latami czekały na ten jeden znak, aż w końcu powiedziały: dość. Teraz ja jestem ważna. Jedna z nich powiedziała mi kiedyś: poczułam się, jakbym wróciła do domu. Znowu jestem sobą. Kropka. Jung powiedział: dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, będzie kierować twoim życiem, a ty nazwiesz to losem. Dziś masz szansę uczynić świadomym wszystko to, co przez lata działało automatycznie. Możesz zacząć nowy rozdział. Nie z zemsty, nie po to, by kogoś zranić, tylko po to, żeby już nigdy nie musieć czekać na czyjś sygnał, by poczuć się ważną. Być może teraz pojawia się w tobie pytanie: a co, jeśli on się odezwie? Czy mam go ignorować, udawać, że nie istnieje? Odpowiedź jest prostsza, niż myślisz. Nie chodzi o ignorowanie. Chodzi o to, żeby nie żyć dla tej jednej wiadomości. Możesz odpisać. Możesz się ucieszyć. Ale nie możesz już pozwolić, by jedna wiadomość ustalała wartość twojego dnia.